Mając do dyspozycji wymarzoną bazę treningową w postaci pływalni Wodne Piaski, zawodnicy klubu U K S Delfin Legionowo chętnie z niej korzystają. Zarówno do treningów, jak i do startów w tradycyjnych zawodach klubowych. Tam, gdzie mniej ważna jest rywalizacja, a bardziej liczy się dobra zabawa. Także z udziałem rodziców oraz krewnych młodych pływaków. Pierwsza w nowym sezonie edycja tej imprezy, oczywiście na terenie wodnego obiektu zarządzanego przez spółkę K Z B Legionowo, odbyła się w pierwszą niedzielę listopada.
Zaczynamy od najprostszego stylu, czyli styl grzbietowy. Dzisiaj na starcie prawie że setka zawodników, zawodniczek, również rodzice, którzy będą startowali w sztafetach rodzinnych z dziećmi. Także dzisiaj startujemy z zawodami klubowymi, nowa edycja, także dopisali uczestnicy. Myślę, że będzie fantastyczna zabawa.
Szef oraz współzałożyciel Delfina nie miał co do tego żadnych wątpliwości, zaznaczając zarazem, że przebieg tej wodnej zabawy będzie też można na bieżąco śledzić w sieci. Tak czy owak, niezależnie od rodzaju aktywności, sama przyjemność.
Myślę, że będzie zabawa przednia i dla tych, którzy dzisiaj biorą udział w tych zawodach, tak i również dla tych, którzy będą obserwowali zmagania. Będzie można zobaczyć transmisję na żywo na Instagramie i na Facebooku.
Podobnie jak w przypadku wcześniejszych zawodów klubowych, również ich nowa edycja rozpoczęła się z przytupem. Czy raczej, zważywszy na charakter imprezy, z pluskiem. A za kilka tygodni, jak zwykle, przyjdzie czas na drugą odsłonę weekendowej rywalizacji młodych pływaków, tym razem w stylu dowolnym.
Myślę, że to będzie styczeń na przełomie roku e, i potem kolejna edycja styl klasyczny i ostatni, najtrudniejszy styl, styl motylkowy. Także zasada stopniowania trudności, zaczynamy od najłatwiejszego stylu, kończymy na najtrudniejszym, czyli na delfinie.
Zanim to jednak nastąpi, na pływalni Wodne Piaski upłynie jeszcze sporo wody.